Tutaj właśnie chłopaki z Pixel Manii testują nowy zakupiony automat.
Naprawiamy.
Na, naprawiają i testują.
Dobra, już wiem o co chodzi.
Szy- W tym, ro- w tym roku szykuje się ciekawy sezon w Pixel Manii.
On e, za mało, wiesz?
Z tego co widać.
On musi podgazować więcej, nie?
Czyli tutaj jest potencjometr.
Do wyregulowania potencjału. Manipulator gazu i hamulca od Sega Rally 2.
Super, widać jakieś potencjometry. I wszystko działa? Czy jest jakiś problem?
E, Do wyregulowania.
Do wyregulowania. No. To jak normalnie mechanika w warsztacie samochodowa.
Dokładnie.
Ciśniesz?
Ale patrz, nie za każdym razem jest tak samo, zobacz.
A, spsikaj go. Albo wymień z tego, z, z maszyny z y, potencjometra głośności.
Y, To jest płytka, która steruje sprzężeniem zwrotnym kierownicy w y, Sega Rally 2 i ta płytka była tutaj uszkodzona. Dokładnie nie wiemy co, ale mieliśmy dawcę z innej maszyny i, i udało nam się ją odpalić.
Innej, innej płytki. O.
Y, Tu są takie układy, na których jest pamięć, program. No i tyle.
Czyli dzięki temu y, ten, ten, ten automat ruszył.
Dzięki dawcy tak naprawdę. Tak, dokładnie.
Zobaczcie, jak to wygląda tutaj w środku. Szok. I niedowierzanie. Jeden i drugi. Także chłopaki tutaj się starają, żeby to wszystko fajnie ruszyło. Wiosną już, nie?
Robimy co możemy.
Feedback działa.